Siemanko, witajcie, ja jestem Mashol, a dzisiaj pokażę wam mój pierwszy poradnik, jak zwiększyć F P S-y, jak zwiększyć, e, przepraszam, jak zmniejszyć, e, ping w C S-ie. No dobrze, no to przechodźmy, przechodźmy do, do ustawień. Tutaj mamy ustawienia, jak zwiększyć sobie, e, F P S-y. Oczywiście nie wszystkim dokładnie tyle samo się zwiększy F P S-ów. Mi na przykład zwiększyło się dwukrotnie. Czyli ja miałem dziś około stu pięćdziesięciu, no powiedzmy nie stu trzydziestu F P S-ów, mam dziś dwieście sześćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt F P S-ów w tym momencie. Ok. Od czego zaczniemy? Zaczniemy sobie w sumie, a w sumie zacznijmy od początku. Więc tak, jasność. Jasność normalnie chyba ustawiona jest na dwa dwanaście, o ile wiem, ale zmniejsz-, zwi-, zmniejszamy ją do jeden sześćdziesiąt, do, do maksimum ile się da. Yy, dlaczego powiesz? Dlatego, że jeśli na przykład jesteśmy na takiej mapie jak D U S dwa, jesteśmy na przykład w tunelu, no to tam jest dosyć, dosyć ciemno i możemy nie zauważyć przeciwnika, ale jeśli rozjaśnimy do maksimum, ile się da, no to wtedy będzie łatwiej zobaczyć przeciwnika w tunelu. Kolejną rzeczą. Dlaczego powiesz, powiecie, dlaczego Mashol grasz na cztery na trzy? Ponieważ yy, są tu ustawienia, dzięki którym mm, łatwiej jest yy, trafić headshota przeciwnikowi. Powiesz dlaczego? No bo ponieważ yy, ustawienia, y, Full H D szesnaście na dziewięć, które tutaj są, y, pokazują nam większą, większą skalę, y, mapy, czyli widzimy, jeśli staniemy po, na środku mapy, no to patrząc od prawej do lewej, znacznie więcej widzimy niż cztery na trzy. Są po prostu ucięte boki. Ale przez to, że są ucięte boki, musimy do, y, musi ekran gry być dopasowany do, do ekranu monitora. Więc rozciąga nam całość. Przez to, że to jest rozciągnięte, przeciwnicy też są rozciągnięci wszerz i wzwyż. Znaczy, no, na boki i w górę. I przez to stają się więksi i łat-, też większa jest głowa, więc łatwiej jest trafić headshota. I dlaczego grasz, nie grasz na przykład na tysiąc dwadzieścia na, y, siedemset sześćdziesiąt osiem? No po prostu wolę to, wolę mieć więcej F P S-ów, trochę gorszą jakość, ale więcej F P S-ów. Kolejną rzeczą, y, ogólna jakość cieni. Dlaczego ja mam wyso-, wys-, ustawione na wysokie? Już wam mówię. Y, dlatego, że jeśli na przykład jesteśmy na longu, y, w anarchii, anarchia to są te double doorsy na longu, przy longu, i jeśli widzimy cień przeciwnika, y, no to jeśli mamy na wysokich, no to widzimy po prostu bardzo dobrze ten cień i możemy szybciej zareagować. Wychylić na przykład na niego, jeśli idzie powolutku, ale już widzimy cień. No to możemy wychylić na niego i trafić mu headshota bardzo prosto. No a jeśli mielibyśmy na minimalne, no to praktycznie tego cienia by nie było, nie wiedzielibyśmy, że on idzie, a tak to mamy przewagę nad nim. No to to jest jedyna rzecz, którą warto ustawić na wysokie, bo te cienie naprawdę dają dużo.
Dają małą, znaczy no dużo, dodają przewagę po prostu w niektórych momentach w grze. Jeśli chodzi o szczegóły modeli i tekstur, no to na niskie nam to nie jest potrzebne jakoś, no to jest jedynie dobre, jak chcemy sobie w, ekwi-, w ekwipunku poglądać sobie jakieś kosy, jeśli mamy, albo bronie, no to tak samo szczegóły efektów, no to jak to jest nam niepotrzebne. Tutaj chodzi o jakość, czyli chodzi o ilość F P S-ów w grze, więc ustawiamy na, na niskie, na niższe jakie się da. Detale oczywiście też na niskie. Renderowanie wielordzeniowe ja mam włączone, przydaje się do właśnie do tych rzeczy, do tych w sumie dwóch rzeczy, nawet trzech bym powiedział. Trzech rzeczy przydaje się to włączenie renderowanie wielordzeniowe. Jeśli chodzi o, yy, o tą rzecz, no nie, nie chcę mi się tego czytać zbytnio, o tą, no tu widzicie, o tą rzecz, no to automatycznie jest ustawione na osiem. No ale żeby zwiększyć sobie yy, F P S, no to zmniejszamy na cztery. Ale powiecie, Mashol, a dlaczego nie, nie dasz, nie wyłączyć tego całkowicie? No, po, będą pewne problemy w grze mogą wy-, wystąpić. Ja miałem tak, ja jeszcze nie pamiętam dokładnie jakie, jakie to były problemy, ale wiem, że są i radzę wam zostawić na cztery, jest wtedy ok. Nie ma wtedy... Oj. Oj, oj, oj. Minimalizowałem. Dobra. Nie ma wtedy żadnych, żadnych problemów. Yy, no i jest ok. Tak samo dajemy tryb filtrowania tekstów, dajemy też na cztery. Wtedy jest, jest to w sumie automatyczne i jest ok. To damy wyłączone, nam to jest niepotrzebne. W zupełności zapewnia gładki wygląd, e, krawędzi przedmiotów, eliminując ich postrzępienie. No, postrze-, oj, co się dzieje? Postrzępienie przedmiotów nam jest kompletnie, yy, znaczy nam gładkie, gładkie krawędzie nam są niepotrzebne, mogą być zaostrzone, nam to nie przeszkadza w niczym. Yy, czekanie na synchronizację pionową też jest wyłączone, nam jest to niepotrzebne. No i rozmycie. No chyba że ktoś chce jakiś, nie wiem, survival i jak biegnie jakiś szybko sobie jakieś grać mapy survivalowe i ma jakieś rozmycie jak biegnie, no to wtedy może mu się przydać. Ale tak to raczej w mapach, match, matchmakingach, faceitach i tego typu nie polecam. I mam to wyłączone i też wam radzę to wyłączyć. <clears throat> Dobrze. To tyle jeśli chodzi... <clears throat> Oj, przepraszam. To tyle jeśli chodzi o ustawienia, yy, ustawienia F P S-ów, żeby sobie zwiększyć. No naprawdę, jeśli tak ustawicie, to macie, możecie być pewni, że macie zwiększone F P S o co najmniej trzydzieści do czterdziestu procent tego, co macie. No oczywiście, jeśli macie, nie wiem, trzydzieści F P S-ów, bo macie słabszy komputer, no to to wam da dużo więcej, to wam da może nawet do stu F P S-ów. Oczywiście, jeśli macie tam sto osiemdziesiąt czy dwieście, no to to wam aż tak dużo nie zwiększy, zwiększy wam może o pięćdziesiąt F P S-ów, sześćdziesiąt, no to dużej, dużej różnicy nie będzie potem, jak macie już dużo. Bo to jednak przy takich najsłabszych komputerach, yy, to akurat tutaj, Zaawansowane ustawienia wideo zwiększają, y, zwiększają y, F P S-y. A jeśli chodzi o to, to polecam to dla graczy początkujących. Oj, chyba nie włączyłem jeszcze z live'a subskrypcji. No dobrze. Yy, zwiększa, zwiększają jakość gry na takie, pod-, takie rzeczy, że po prostu łatwiej jest trafić headshota przeciwnikowi. Dobrze. Teraz przejdźmy do ustawień, y, audio, żeby zmniejszyć sobie ping, bo od jakiegoś czasu, oj, nie tutaj, nie, dobrze, tutaj, przepraszam. Od jakiegoś czasu, no, taki, takie były lagi, a ja nie wiedziałem dlaczego, co, jakie zmiany były. A okazało się, że większość z was, zwłaszcza początkujących graczy, ma ustawienie tutaj głośników, słuchawki stereo, H R T A, A H R T F, przepraszam. No i te słuchawki działają na takiej zasadzie, że zwię-, y, zmniejszają, e, czyli z-, zmieniają dźwięki w grze, y, dają nam dźwięki przestrzenne, czyli dużo lepiej słyszymy, czy ktoś jest nad nami, czy ktoś jest pod nami, na przykład na mapie, y, Denuke. Jeśli, czy ktoś cho-, pochodzi górą, czy ktoś jest na dole, plantuje pakę, no to od razu słyszymy to. Bardzo fajna rzecz, jeśli ktoś ma bardzo dobry komputer, jeśli wyciąga przy maksymalnych ustawieniach, nie wiem, dwieście pięćdziesiąt trzysta F P S-ów i ma, nie wiem, ping dwadzieścia, no to tutaj może sobie dać to spokojnie, ale jeśli ktoś ma, nie wiem, osiemdziesiąt pingu i gra z tym, no to będzie miał sto, sto dziesięć, sto dwadzieścia, nawet może więcej być. Więc ja polecam ustawienie zwykłych słuchawek, słuchawki stereo i w-, to będzie najlepsze rozwiązanie dla, dla osób, które mają problemy z pingiem, a jakość dźwięku będzie taka, jak była zawsze, czyli, czyli bardzo dobra. Yy, albo dobra, w sumie zależy od słuchawek, kto jakie ma. No oczywiście muzyko, muzykę wyłączamy, no bo jeśli ustawimy muzykę, no to nie będziemy słyszeć kroków przeciwnika. Głośność, yy, w menu głównym, no to to wszystko możemy sobie powyłączać, nie jest nam to niepotrzebne. Hmm, głośność ogólna w C S-ie. No i tutaj są różne ustawienia. Ja sobie zawsze daję jakieś te czterdzieści, czterdzieści i pół, czterdzieści pięć raczej. Yy, dajemy i jest ok. Możemy sobie wtedy w systemie podgłośnić, albo na odwrót możemy sobie tutaj dać na maksa, a w systemie ściszyć. No ale wtedy możemy na przykład, na, jak siedzimy na T S-ie, możemy wtedy sobie słyszeć, mm, sobie słyszeć swoich kompanów z drużyny. Yy, ja uważam, że lepiej sobie zmniejszyć w C S-ie trochę dźwięk, zwiększyć sobie w ustawienia w, w głównym ustawieniach w, w komputerze i wtedy da nam to lepszą jakość. Ale to już to w sumie nie ma jakiegoś wpływu na, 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 na ping ani na F P S-y, więc zostawmy tutaj tak, jak ja miałem. W sumie to by było tyle. Jeszcze mam dla was taką jedną ciekawostkę. Wejdźmy sobie na jakąś, na boty jakieś.
Boty, dobra, boty. Ustawmy sobie, może nie deathmatch, ustawmy sobie, albo deathmatch niech jest, ustawmy sobie jakąś mapkę bez botów. Ok. Dobra, już się ładuje. Wejdźmy sobie na mapki. No i weźmy sobie i powiecie: Mashol, dlaczego ty masz broń w lewej ręce? A to dlatego, że dużo, łatwiej, dużo łatwiej się one-tapuje oraz tam po trzy strzały trafia w głowę. Zwłaszcza przy moich ustawieniach, jak mam cztery na trzy, a to to już jest w ogóle dużo łatwiej. Naprawdę dzięki temu z, w ciągu, nie wiem, poprawiłem swoje umiejętności. Mój skill wskoczył, no nie jest jakiś super ekstra, mam orzełka, w sumie lema mam już teraz. To nie są jakieś super umiejętności, ale z podwójnego kałacha, czy tam miałem kałacha w laurach, wskoczyć do lema, no to jednak jest jakieś poprawienie umiejętności i naprawdę yy, dużo łatwiej się, dużo łatwiej się one-tapuje, dużo łatwiej się trafia headshoty, nie ma żadnych problemów. I powiecie, dlaczego łatwiej niby na lewej ręce, na prawej można tak samo? No niestety nie tak samo. No przez wyćwiczenie, długie, długie treningi będzie to samo, ale jeśli chodzi dla początkujących, bo to głównie poradnik jest dla początkujących, yy, dużo łatwiej jest trafiać yy, w lewej ręce headshoty niż w prawej, zwłaszcza na początku. Yy, ale powiesz, powiecie, przecież profesjonalni gracze głównie grają na, na prawej ręce, no bo to jest kwestia przyzwyczajenia. Jeśli oni są przyzwyczajeni do prawej ręki, no to nie zmienią na lewą, ponieważ przestawienie się z prawej ręki na lewą no, zajęłoby trochę czasu. No to zajmuje tydzień, dwa, to zależy. Dla niektórych może być nawet jeden dzień, a dla niektórych miesiąc przestawienie się yy, z prawej ręki do lewej. Więc oni, profesjonalni gracze, nie mają czasu na przestawianie się dwóch tygodni, bo oni muszą trenować. Cały czas trenować, być cały czas w dobrej formie i nie mogą, nie mogą sobie pozwolić na takie coś. A przy tak wysokim poziomie strzelania, no nie byłoby aż takiej dużej różnicy w skillu, bo to już naprawdę jest tak wyćwiczone, że nie byłoby widać y, różnicy jakiejś dużej. I powiecie jeszcze na przykład, dlaczego tak jest? Dlaczego łatwiej się strzela w lewej ręce, a w prawej nie? Dlatego, że nasz umysł, są dwie kule, półkule mózgowe, no i jedna tam od czegoś odpowiada i druga od czegoś. Nie będę, nie jestem takim fachowcem i nie będę się wypowiadał Dlaczego tak jest, bo no niestety nie mogę wam powiedzieć, bo nie wiem dokładnie, ale widzę rezultaty. No i to się liczy, tak? Liczą się rezultaty. Strzelałem dwa lata prawie, yy, jeśli chodzi o C S G O, no troszeczkę więcej niż dwa lata, yy, w prawej ręce i strzelam od jakichś sześciu siedmiu miesięcy w lewej ręce. No i widać niebotyczne różnice yy, w skillu, więc jak najbardziej polecam. Jak najbardziej polecam y, lewą rękę. Tutaj macie komendę, ja oczywiście ją też wpiszę, mm, dam ją w opisie. Right hand, jeśli dacie na jeden, no to macie w prawej ręce. Oj, nie ma naboi. W prawej. A jeśli dacie C L right hand zero, no to macie w lewej ręce. No i tak jak mówiłem, polecam lewą rękę. No i chyba w sumie byłoby to tyle. Jeśli czegoś nie powiedziałem, nie dopowiedziałem, to piszcie w komentarzach. Ja chętnie odpowiem w komentarzach albo nagram jakiś osobny filmik. Myślę, że tak dwadzieścia dwadzieścia pięć łapek jak dacie pod tym filmem, no to zrobię kolejny filmik. Chyba to nie będzie jakimś większym wyzwaniem. Mam nadzieję, że się uda bić, wbić te łapki. Tak jak mówiłem, piszcie jakieś komentarze, jeśli czegoś nie powiedziałem. To chyba byłoby w sumie ty-, na tyle. Jeśli nabijecie te dwadzieścia pięć łapek jeszcze, to powiem, to, y, zrobię, y, odcinek o celowniku w C S G O, o, zrobię o sensorze i o D P I w myszce, jak ustawić dobrze, żeby było. No i chyba w sumie, w sumie to tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!